A w faktach urodziny, nasze urodziny. W tym roku świętujemy 50-lecie. Pierwszy program Telewizja Wrocław wyemitowała w 1962 roku. I dlatego chcemy Państwu przypominać naszą historię. Na taką pierwszą wyprawę w telewizyjną przeszłość zaprasza Albert Bystroński.
Miłe złego początki Ewy Szumańskiej i Andrzeja Waligórskiego to pierwszy program telewizji Wrocław. Tego programu w archiwach nie ma i nigdy nie było.
Programy szły na żywo i wtedy no, trzeba było niestety kilka dni poświęcać, jeśli to były programy większe, na próby po prostu, bo tam nie można się było pomylić.
Telewizja Wrocław pod koniec lat 50. rodziła się w radiu.
Wówczas wykorzystano zarówno sprzęt radiowy, jak i na przykład studio radiowe i w ramach radia powołano do życia telewizję.
Starania o telewizję Wrocław rozpoczęły się w drugiej połowie lat 50. Powstał Społeczny Komitet Budowy Wrocławskiego Ośrodka Telewizyjnego. Tak 28 lat temu wspominał to jego pełnomocnik.
Inne ośrodki nas wyprzedziły. Warszawa już miała stację telewizyjną i studia. Katowice były w pełnym rozmachu budowy w tym czasie.
Pierwszy budynek telewizji przy Karkonoskiej powstał już w 58 roku. Nie było jednak pieniędzy na kupowany za granicą sprzęt, nie było też ludzi, którzy na telewizji się znali.
Pierwotnie były to programy o charakterze eksperymentalnym.
Produkcja ruszyła dopiero w 62 roku. Było skromnie.
Większe programy, myśmy nie mieli studia wtedy. To były robione w mieście, były robione w pałacyku, były robione na przykład duży program rozrywkowy był robiony w hotelu Monopol.
Walka o telewizję, mówił przed laty Stefan Rylski, niespodziewanie zaowocowała też inną inwestycją.
Społeczny komitet nie chciał się rozwiązać i postanowił wystąpić z inicjatywą budowy fabryki telewizorów we Wrocławiu.
Powstało Elwro. Nie produkowało wprawdzie telewizorów, ale komputery. Elwro już nie ma. Telewizja przetrwała. Wrocław, Albert Bystroński.
Kolejny odcinek historii telewizji Wrocław już za tydzień, także w piątek.